Możemy? Tak. Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiejsze spotkanie z Państwem wynika z tego, że w piątek otrzymaliśmy takie pismo od pana wojewody, które no, są wielkim zaskoczeniem nie tylko dla mnie, ale i dla nas, mieszkańców Kołobrzegu. Mianowicie dotyczy to zawiadomienia o wszczęciu postępowania nadzorczego. Ja może jedną treść przeczytam. Działając na podstawie artykułu 6 ust. 2 ustawy o zakazie propagowania komunizmu lub innego ustroju totalitarnego przez nazwy jednostek organizacyjnych, jednostek pomocniczych, gminy budowli, obiektów i urządzeń użyteczności publicznej oraz pomniki, zawiadamiam o wszczęciu postępowania nadzorczego zmierzającego do wydania zarządzenia zastępczego w sprawie nadania parkowi 18 marca położonego w Kołobrzegu nazwy zgodnej z artykułem 1 tejże ustawy. Z przedstawionego organowi nadzoru stanowiska prezesa Instytutu Pamięci Narodowej Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu wynika, że przedmiotowa nazwa parku narusza wskazaną powyżej normę prawną, a tym samym podlega zmianie. I dotyczy to jeszcze dwóch zawiadomień. To jest ulicy 4. Dywizji Wojska Polskiego położonej w Kołobrzegu i dotyczy to placu 18 marca położonemu w Kołobrzegu. Proszę Państwa, my odniesienie do tego już wysłaliśmy do pana wojewody zachodniopomorskiego, ponieważ już takie sygnały były mówiące o dacie 18 marca, dla nas bardzo ważne, bo 18 marca to się stała rzecz historyczna, mianowicie Kołobrzeg wrócił do Polski, do polskości. Otworzyliśmy sobie wejście do morza, a także w tym dniu były zaślubiny z morzem. I nasze pismo, w części tylko czytam, które poszło do pana wojewody, wyjaśniało: brak jest w archiwach urzędu uzasadnień do podjętych uchwał w sprawie nadania nazw placowi 18 marca oraz parkowi 18 marca. Mając powyższe na uwadze, wystąpiłem w tym zakresie o przedstawienie stanowiska w oparciu o dokumentację historyczną przez Muzeum Oręża Polskiego w Kołobrzegu. Stanowisko muzeum, jak i moje, jest jednoznaczne, co wyjaśniam dalej. Data ta jest związana bezwzględnie z upamiętnieniem walk o miasto w marcu 1945 roku. Należy przy tym pamiętać, że 18 marca 1945 roku swoje jedyne samodzielne zwycięstwo odniosła pierwsza Armia Wojska Polskiego, a nie Armia Czerwona, choć jej żołnierze brali również udział w walkach o twierdzę. W związku z tym nazwy tych miejsc odnoszą się do historii Polski i upamiętniają czyn wojenny polskich żołnierzy. Jednocześnie 18 marca 1945 roku kapral Franciszek Niewidziajło dokonał symbolicznego aktu zaślubin Polski z morzem poprzez wrzucenie pierścienia do morza oraz wypowiedzenie napisanych przez siebie słów zaślubin. I to jest ta informacja, która poszła do pana wojewody. Jestem zaskoczony tym, że takie przyszły informacje od pana wojewody. To jest wręcz takie oburzenie mieszkańców, którzy już usłyszeli o tym. Nie rozumiemy tej decyzji. Tym bardziej, że odpowiedzieliśmy pismem wyjaśniającym, skąd się wzięło w nazwie 18 marca. Ja myślę, że naprawdę pan wojewoda inaczej by to stwierdził, czy podjął inną decyzję, jakby był na ostatnich naszych obchodach Walk o Kołobrzeg, dlatego też na pewno takie zaproszenie na przyszłe obchody na 18 marca do pana wojewody osobiście, nawet jeśli trzeba będzie, zawiozę. Nie zgadzamy się z tą decyzją, podamy analizie przez biuro prawne i obiecuję mieszkańcom Kołobrzegu, że zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby utrzymać dla nas te szczególne nazwy związane z tą datą i z tą jednostką, która walczyła o nasze miasto. Następnie ta jednostka poszła na Berlin. Tu w Kołobrzegu zginęło 1300 Polaków. Kilkuset zostało jakby zagubionych w boju, a niemała liczba, bo też bardzo duża została ranna. I no, trudna jakby sytuacja jest, ponieważ ja absolutnie się nie zgadzam z tym, co pan wojewoda w swoim tutaj piśmie napisał na podstawie informacji z IPN.
Czyli interwencja Czesława Hoca nie pomogła w tej sprawie.
No, wychodzi na to, że nie.
Trudno się nie zgodzić z posłem Czesławem Hocem, który powiedział, zresztą Państwo opublikowaliście tę jego wypowiedź, że być może w oddziale IPN-u pracuje jakiś nadgorliwy człowiek, który bez większej refleksji przedstawia tę sytuację w sposób adekwatny do polityki historycznej. Z kolei mieszkańcy Kołobrzegu już nie tylko nie życzą sobie zmian tych nazw, wręcz oburzają się, jeżeli taki pomysł w ogóle się pojawia. Tutaj prezydent wspomniał o tym, że 1300 żołnierzy polskich zginęło w walkach o Kołobrzeg. Żołnierzem 4. Dywizji Wojska Polskiego była Emilia Gierczak, bohaterka, która zginęła w Kołobrzegu. Mamy tutaj ulicę jej nazwy i mamy szkołę jej nazwy. Co więcej, ulice jej nazwy są również w innych miastach na terenie całego kraju. Chciałbym przypomnieć jeszcze jedną rzecz. Państwo braliście w tym udział, więc Pewnie też o tym wiecie, a mianowicie przepiękne przemówienie na temat polskiej krwi przelanej za Kołobrzeg 18 marca tego roku na cmentarzu wojennym wygłosił minister tego rządu, szef Urzędu do Spraw Kombatantów. I prezydent miasta nie godzi się na to, żeby krew żołnierza polskiego w ten sposób próbować upolitycznić. Na to nie ma zgody i zgody nie będzie. Z kolei ja Państwu chciałbym powiedzieć, że jako przewodniczący zespołu do spraw nazewnictwa ulic, tutaj w uzgodnieniu z prezydentem, my jako zespół już nie będziemy prezydentowi proponowali żadnych innych rozwiązań związanych z tą kwestią. Poczekamy na zarząd.
Ja myślę, że pójdzie pismo zwrotne do pana wojewody z prośbą o głębsze zastanowienie się i analizę, ponieważ tak jak tutaj mówił mój kolega Jacek, nie zgadzamy się na to, żebyśmy my podejmowali decyzję dla nas tak bardzo ważnej zmianie nazw tych parków i ulic. Proszę bardzo.
To były jedyne nazwy ulic, które zostały zakwestionowane w tym piśmie. Tak?
Jak?
Właśnie. Czy to były jedyne nazwy? Bo były jeszcze inne określone.
No tak, na razie tylko mamy...
Jedności Narodowej tam nie ma na przykład, tak?
Nie, ale można się spodziewać, że może być, tak.
Fińskiej.
Bo na przykład jeśli mówimy o czwartej dywizji, to jest szósta dywizji, trzecia dywizji, no to też, a to polskie wojsko było. To polskie wojsko.
Tam wcześniej też była Pierwszej Armii Wojska Polskiego.
Tak, też, tak.
Też się przewijała.
A jest jakieś uzasadnienie tutaj w tym piśmie, czy to jest tylko informacja o...
Nie. To jest krótkie, lakoniczne.
Czyli to są reguły, tak?
Tak. Z przedstawionego organowi nadzoru stanowiska prezesa Instytutu. Ja nie chciałem tłumaczyć pana wojewody. Chciałbym bardziej się dowiedzieć od prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu, co mają przeciwko 18 marca, kiedy to jest data ostatniego dnia walk polskich żołnierzy, polskiej armii o Kołobrzeg Polski.
Wojewoda zakwestionował te nazwy ulic, potem zakwestionował kilka kolejnych. Czy jest jakiś termin, do którego on może sobie tak kwestionować, czy na przykład za rok coś mu się nie spodoba, mu się nazwa Falachron Wschodni, tak? Nie spodoba mu się Ekopark Wschodni, bo gloryfikuje część wschodnią na przykład. Czy może sobie dowolnie za kilka lat w każdym czasie weryfikować te nazwy?
Teraz wszystko jest możliwe, powiem tak.
Wszystko jest możliwe. Z kolei ustawa, która została przyjęta w 2016 roku, wskazywała konkretne terminy, które nas zobowiązywały do określonych działań, czyli do 2 września mieliśmy zmienić te nazwy ulic, które były kwestionowane przez wojewodę. Chciałbym przypomnieć, że wojewoda w sposób stanowczy kwestionował tylko 3 nazwy ulic. Co do pozostałych stanowisko było bardzo łagodne i nie było jakiejś stanowczości. Stanowcze pismo wpłynęło po tej dacie, czyli po 2 Września, że domagają się od nas zmian.
Także to jest odpowiedź na pańskie pytanie.
Czyli to jest plac 18 marca, ulica 18 marca.
Dokładnie to jest tak. Ulica 4. Dywizji Wojska Polskiego położonej w Kołobrzegu. Tam się znajduje, wiecie gdzie to państwo jest, kemping. A to jest Park 18 marca położony w Kołobrzegu i Plac 18 marca położony w Kołobrzegu.
Czwartej Dywizji Wojska Polskiego jest też w Gościnie. Ciekawe, czy tam się też tak znajduje.
O, a jest, tak?
Mhm. Jest, no to jest ta główna.
Bo też walczyli od Gościna przecież chyba o Gościno, ale to aż no, w ciekawości przedzwonimy, tam zapytamy się. To co, nie ma pytań, dziękujemy bardzo.